Opowieść z Norwegii, A Story from Norway. Trzy koziołki spryciołki. Three Billy Goats Gruff. Duży koziołek spryciołek, średni koziołek spryciołek i biały jak śnieg mały koziołek spryciołek mieszkali razem na łące obok pięknego strumyka. Duży koziołek spryciołek był najstarszy i jego bracia bardzo go szanowali i naśladowali wszystko, co robił. Kiedy nadeszło lato, trawa na łące zbrązowiała, a strumyk wysechł. Trzy koziołki postanowiły pójść na wzgórza. Tam często padały ulewne deszcze, trawa bywała zielona, a w strumieniach szemrała woda. Wyruszyły, raźno podskakując kopytkami w bruk. Mały koziołek spryciołek szedł pierwszy, średni koziołek spryciołek śpieszył za nim, a duży koziołek spryciołek podążał na końcu. Big Billy Goat Gruff, Medium Billy Goat Gruff and Snow White Little Billy Goat Gruff lived together in a meadow beside a beautiful brook. Big Billy Goat Gruff was the eldest, and his brothers looked up to him. Whatever he did, they did too. When the summer came, the grass in the meadow turned brown and the brook dried up. The goats decided to go to the hills, where there were often rain showers. There the grass was still green and water gurgled in the streams. Off they went, clip-clopping along the cobbled roads, with little Billy Goat Gruff leading the way, medium Billy Goat Gruff hurrying along beside him, and Big Billy Goat Gruff bringing up the rear. Soon they came to a little wooden bridge. Under it lived a hideous, flesh-munching, bone-crunching troll. Wkrótce dotarli do drewnianego mostka, pod którym mieszkał szkaradny, mięsożerny troll. Kto idzie? Zaryczał, kiedy tylko usłyszał stukot kopytek małego koziołka spryciołka. To tylko ja, mały koziołek spryciołek, odpowiedział zgodnie z prawdą koziołek. Idę na wzgórza najeść się soczystej zielonej trawy. To ja najem się tobą, huknął troll. Idę cię pożreć.
Och, proszę, nie jedz mnie, zabeczał przerażony koziołek. Ja to tylko skóra i kości. No dobrze, zmiataj stąd. Warknął troll i zamlaskał na myśl o czekającej go uczcie, gdy nadejdzie jego starszy brat, o wiele grubszy i większy od małego koziołka. Who goes there? Roared the troll when he heard little Billy Goat Gruff's tiny hoofs rattling across the bridge. It's only me, said little Billy Goat Gruff. I'm going to the hills to get fat on green grass and fresh water. It is I who will get fat on you, growled the troll. I'm coming to gobble you up. Oh, please don't eat me, bleated little Billy Goat Gruff, trembling in terror. I am only skin and bones. Wait till my brother comes along. He's much bigger than me. All right, be off with you then, snarled the troll. Wkrótce troll znowu usłyszał nad głową stukot kopytek. Po moście szedł średni koziołek spryciołek. Kto idzie? Wykrzyknął troll. To tylko ja, średni koziołek spryciołek, powiedział koziołek. Idę na wzgórza najeść się soczystej trawy. To ja najem się tobą, huknął troll. Idę cię pożreć. Proszę, nie jedz mnie, zabeczał koziołek, dzwoniąc ze strachu zębami. Jestem tylko stertą koźlej sierści. Zaczekaj, aż nadejdzie mój starszy brat. Jest dużo grubszy i większy ode mnie. No dobrze, pociągnął nosem troll. Zmiataj stąd. Before too long, the troll heard the sound of hoofs again. Medium Billy Goat Gruff was overhead, clip-clopping across the bridge. Who goes there? The troll bellowed from under the planks. It's me, said Medium Billy Goat Gruff. I'm going to the hills to get fat on green grass and fresh water. It is I who will get fat on you, the troll said, snickering. I'm coming to gobble you up. Please don't eat me, pleaded the second Billy Goat Gruff, his teeth chattering with fear. I am not much more than a bundle of goat hair. Wait till my big brother comes along. He's much, much bigger than me. All right then, the troll said with a sniff. Be off with you.
Niebawem troll usłyszał na moście tupot dużego koziołka spryciołka, który był tak ciężki, że skrzypiały pod nim deski. Kto idzie? Wrzasnął troll. Stawał się coraz, coraz bardziej głodny. To ja, duży koziołek spryciołek, odpowiedział koziołek. Idę na wzgórza najeść się soczystej zielonej trawy. To ja najem się tobą, uśmiechnął się szyderczo troll. Idę cię pożreć! Duży koziołek spryciołek odpowiedział mu ze śmiechem. Chodź tu i spróbuj, nie boję się ciebie. By and by the troll heard Big Billy Goat Gruff stamping across the bridge. He was so heavy that the planks creaked under his weight. Who goes there? Shouted the troll. He was getting very, very hungry. It is I, Billy Goat Gruff, answered the goat. I am going to the hills to get fat on green grass and fresh water. It is I who will get fat on you, sneered the troll. I am coming to gobble you up. Big Billy Goat Gruff laughed and said, Come and try! I am not afraid of you! Na te słowa rozzłoszczony troll wyskoczył spod mostu. Duży koziołek spryciołek tylko na to czekał. Skoczył do przodu, bodąc go swoimi długimi, zakrzywionymi rogami. Troll wpadł do rzeki, która go porwała i nigdy już więcej w tych stronach go nie widziano. A mały koziołek spryciołek i średni koziołek spryciołek brykali z radości, kiedy duży koziołek spryciołek dołączył do nich po drugiej stronie mostu. Udali się razem w kierunku wzgórz i przez całe lato ucztowali, zajadając się soczystą zieloną trawą. The troll jumped out from under the bridge, but Big Billy Goat Gruff wasn't frightened of him at all. He leaped forward, butting the troll with his long curved horns. He crushed him to pieces. The dead troll fell into the river and was washed away, never to be seen again. Little Billy Goat Gruff and Medium Billy Goat Gruff ca- capered for joy as Big Billy Goat Gruff came to join them on the other side of the bridge. They headed for the hills, and all summer long they feasted on green grass and fresh water.
Bye!